Nie ma sztuczny bez Węgrzyna, on myśl trzeźwy serce grzeje, dawne czasy przypomina, człowiek przy nim odmłodnieje.
Herbaty to pierwsza droga pójdzie na armaty ojda, ojda dana kochania, kochana nie masz, to jak pierwsza nie, oj.
To jest ważne święto w codziennym zabieganiu. Nie myślimy pewnie o tym, że wolność nie spadła z nieba, że wolność nie została dana nam raz na zawsze, że musimy o nią dbać i zabiegać. I to zabieganie wyraża się w patriotyzmie. To codzienna praca każdego z nas, to szacunek do drugiego człowieka, to tworzenie wspólnoty. Zaczyna się tutaj, na poziomie samorządów i myślę, że nasza wspólna praca tworzy i buduje silną Polskę. Życzę Państwu, żebyście wyciągnęli z tej dzisiejszej uroczystości jak najwięcej dla siebie. Życzę bardzo przyjemnych wrażeń. Bardzo dziękuję również naszym lokalnym zespołom, które jak zawsze wspomagają nas słowem i pieśnią. Dziękuję Nadodrzankom, dziękuję również zespołowi Retro, które też wystąpią za chwilę na scenie.
To ta ziemia droga, gdzie ujrzał słońce i gdzie poznał Boga, gdzie ojciec, bracia i gdzie matka miła, w polskiej mnie mowie pacierza uczyła. Nie noszą lampasów, lecz szary strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota.